Nowy dozownik, nowe poduszki, osłonki, powrót pufek, piękna misa i złote szklanki oraz kieliszki, anioły. Przepiękny renifer, to i więcej w tym odcinku, więc zostań do końca. Zapraszam Was, kochani. Hitowe nowości, będzie naprawdę dużo się działo. Cały sklep już jest świąteczny, tak więc porozdzielam to na kilka części, bo naprawdę będziecie miały co oglądać. Tak jak już widziałyście szklane renifery, tutaj szukam dziadka do orzechów, bo te malutkie dziadki ostatnio pokazały się właśnie w różowej wersji. Muszę go znaleźć i Wam pokażę. Tu znalazłam różowego anioła, ma bardzo ładne to ubranko, kosztuje 25 zł i ten różowy bardzo mi się podoba. U mnie tutaj jedna sztuka, tak więc jeżeli Wam się podobają różowe, to musicie na nie polować. Jak jesteś nowy na kanale i nie subskrybujesz, będzie mi bardzo miło, jak zostawisz subskrypcję, będziecie na bieżąco ze wszystkimi przeglądami oraz będzie mi bardzo miło, jak zostawicie łapeczkę w górę pod tym filmikiem. On wtedy też może polecieć do większej ilości osób, za co bardzo serdecznie Wam dziękuję. A tu już widzicie nową taką gałązkę, którą możecie oświetlić za 35 zł. Ona będzie pięknie wyglądać gdzieś na parapecie bądź na właśnie meblach. Tu są choinki, które również można przyozdobić własnymi dekoracjami. 45 zł, ale co się pokazało nowego, to złote kieliszki i szklanki. Czekam też na taką wersję srebrną, ale one są naprawdę piękne. Zobaczycie za chwileczkę. Tutaj pojemność to 400 ml jednych i drugich. Kieliszki są dosyć wysokie, pięknie wyglądają i kosztują 30 zł. Teraz pokażę Wam szklanki, one też są cudne. Kosztują 20 zł i mają tą samą pojemność 400 ml. A teraz coś, co mnie najbardziej zaskoczyło, to jest renifer, którego w zeszłym roku widziałam w Home & You, tylko te poroża były brokatowe i miały tutaj na dole też brokat 15 zł. Oczywiście wrócił ze mną, go przerobię i pokażę Wam, jak wygląda w mojej wersji. Polecam, bo jest naprawdę przepiękny. To będzie hit. Cudowna narzuta futerkowa w Pepco. Ona jest po prostu przepiękna, miła w dotyku. To po prostu jest istne futerko, najmilsze chyba na świecie. Musicie pomacać, jak będziecie w Pepco. 150 na 200 kosztuje 100 zł i powiem Wam, że naprawdę jest rewelacyjne. Dla fanów złota pokazał się kolejny, tym razem obrus złoty. Zobaczcie, 140 na 220 kosztuje 50 zł. Powróciły świeczki, które w zeszłym roku królowały w Pepco. Te żebrowane szkło jest piękne, kosztuje 25 zł i nawet ma ciekawy zapach.
No ale coś, co od razu wpadło mi w oko, ona tak pięknie się mieni. Misa, która ozdobi Wasz stół, piękną ma tą poświatę, zobaczcie, ma taki jakby kształt kwiatka. No uwierzcie mi, jest naprawdę śliczna, kosztuje 35 zł. Musicie koniecznie zostawić mi info, co Wy na temat tych nowych nowości, co Wam się w ogóle tu spodobało. Te talerzyki, miseczki były i taka kolekcja też jest w Home & You. Dzisiaj nagrałam, więc za jakieś 2 godzinki Wam wrzucę na kanał. Piękne są te miseczki, ale zobaczcie, co powróciło. No hitowe, tiktokowe pufy, 110 zł. I tu akurat jest ten plus, że się otwierają, bo w Action są nieotwierane. I tu tak mnie kuszą te pufki, bo one przepięknie wyglądają. Taki, wiecie, baranek. Zobaczcie, jak się świątecznie zrobiło w Pepco, więc jak macie blisko do Katowic, to pędźcie, bo sklep jest cały świąteczny. Wszędzie są doniczki, skrzaty, nawet takie metalowe, podświetlane renifery pokazały się w tym sklepie. Tutaj jest po prostu raz, dwa, trzy, cztery, chyba z 5 rzędów świątecznych. Z każdego boku są święta, więc jest teraz tak pięknie, że naprawdę będziecie zachwycone. Zobaczcie, z kolekcji leśnej pokazała się taka fajna osłonka. Ona jest piękna, kosztuje 20 zł, a obok macie za 15 zł tą osłonkę Mikołaja. No i tutaj zobaczcie, jak to ładnie wygląda. Pomysłowo poukładane skrzaty, prezenty. No naprawdę już świątecznie. Te lampki są propozycją dla dzieci, podświetlane, bardzo ładne, kosztują 15 zł. Jak lubicie takie klasyczne osłonki, to możecie kupić bardzo ładną zieloną bądź czerwoną i one kosztują jedyne 10 zł. Tutaj powrót świeczek tych zielonych, ale ciemniejszych nie pamiętam. Jak były, to zostawcie komentarz, bo akurat pamiętam te poduchy Mikołai, ale nie kojarzę tej ciemniejszej wersji, bo tą pamiętam. Ona ma takie jakby liście na szkle, kosztują 20 zł i powiem Wam, pachną obłędnie, bo mamy tutaj słony karmel. No a tutaj mamy koc z takim reniferem. Myślę, że to się chyba na głowę zakłada jakoś tak, bo tu mamy uszy renifera i tak jakby kaptur 40 zł. Ja nie wiem, czy to nie jest ten właśnie ręcznik do kąpieli. Nie jestem pewna, więc przepraszam, ale jest naprawdę ładny. Tutaj zobaczcie, jak ładnie poukładane. Tutaj też te kubki. Wszystko już jest tak świąteczne w tym Pepco, że aż się boję pomyśleć o tym, co może być jeszcze. 3 łyżki do tego sklepu dojechały, więc one bardzo szybko znikają. Mam nadzieję, że te łyżki za dyszkę do Was też U Was się pokażą, o może tak. Są naprawdę ładne, ale co znalazłam nowego, to barankową, świąteczną poduszkę, ho, ho, ho. Jest naprawdę petarda. Śliczna, 30 zł, duża, wymiary to 35 na 50 cm. Ciekawa jestem, jak ona Wam się podoba, więc zostawcie też mi info. Tu macie złote poduchy, które były, te takie miśkowe też były. O, to myszką Miki też ostatnio pokazywałam. Tu te czerwone pokażę jutro, bo to muszę coś zostawić na jutro. Skrzaty były. Zobaczcie jeszcze, jaką fajną, tanią podkładkę znalazłam za piątkę. No po prostu hit cenowy. Bardzo ładna, taka świąteczna z dodatkiem właśnie złota, więc dla fanek złota zobaczcie, jaka piękna. I przepraszam, 8 zł. <laughs> Sylwia ślepa z daleka nie widzi. 10 zł te przepiękne choinki. One mają po prostu ten wzór obłędny. Tutaj jeszcze jest taka podkładka za dyszkę. I coś na koniec, dozownik na mydło i kubek Mikołaj. Będą jeszcze też ciasteczka, na razie na nie czekam, ale ten Mikołaj mi się bardzo podoba i za ten zestaw łazienkowy zapłacicie 17 zł. Więc mam nadzieję, że ten przegląd Wam się spodobał. A kto nie widział wczorajszego, to zobaczcie, bo wczoraj pokazałam jeden dzbanek, a jutro będzie drugi. Też piękny. Tutaj są cudowne rzeczy, bardzo ładne kubki, na przykład dla przyjaciółek, które kosztują jedyne 6 zł. Tak więc na Home New oj, to musicie zobaczyć, chociaż tylko zobaczyć, bo tam są piękne rzeczy. Dzisiaj wleci druga część, tak więc zapraszam na wcześniejsze przeglądy, bo tyle jest pięknych rzeczy, że chociaż oczy nacieszyć, bądź sobie zaplanować jakieś może prezenty na czas przyszły. Ja Was bardzo zapraszam na jutrzejszą część gazetki do Biedronki, bo tam jutro będzie petarda i to naprawdę już wiem, bo byłam na małych zakupach i dziewczyny już pomału układały, więc o, będzie się działo. Dzięki, że byliście, dzięki za komentarze, łapeczki, subskrypcje, jesteście cudowni. Dzisiaj się tak nalatałam po urzędach, że po prostu mam dość, nogi mnie bolą, więc już nigdzie się nie ruszam. Jak tylko odpocznę chwilkę, to odpiszę na komentarze. Albo to ta pogoda, bo u mnie tak pada, sipi i teraz w ogóle jakoś ciemno się już robi. Napiszcie, jak Wam mija dzień. Zostawcie koniecznie info, co Wam się najbardziej spodobało. Dziękuję raz jeszcze za każdy wspaniały komentarz. Trzymajcie się ciepło, do usłyszenia później. Pa!